Co tu do jasnej cholery wyprawiacie?
Tajemnica.
Nic mu nie mów, Fatin. Wiesz doskonale, że tacy jak on natychmiast wszystko wygadają.
Ale później może nam pomóc.
Opowiemy mu wtedy, kiedy będzie mógł.
Może pozwólmy mu tu zostać? W naszym towarzystwie może tylko zmądrzeć.
Wasza hojność jest niezrównana, ale przypominam sobie, że wcześniej obiecaliście mi coś.
Nie doceniasz nas, Crane. Już to włączyliśmy zdalnie, kilka minut temu.
Teraz lokalizator wskaże ci wszystko, co ma w sobie chip. A jak coś ma chip...
To zazwyczaj jest bardzo cenne. Chyba że to pies sąsiada.
A teraz do roboty, Tolga. Czas ruszyć z projektem. Odezwiemy się, Crane. Trzymaj się!
Ej, spoko nagroda. Bo to jest ten chip, co pokazuje te skrzynki. Te skrzynki, co tutaj jest. A, tylko już ją otworzyłem, więc nie będzie działać na to. Pomagać dzieciom. Wiadomo, żeby pomagać. Jakie kolejne tutaj zadanko mamy? Chłopiec z radia jest trudny. Daleko jest, ale podjadę tam. Zabawkowy miecz.
Co do...
Duży tu jest! Duży! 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 Duży!
Jezu, możecie trochę ciszej? Doceniam owację, ale jak tak dalej pójdzie, zaraz zlecą się tu gryzonie.
Duży! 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 Duży!
Zwariowały chyba.
Duży!
Jak tam do nich wejść?
Duży!
Mówię poważnie, zamknijcie się!
Patrz! Patrz!
Mutant. Nie no, ja nie lubię walczyć z tymi mutantami. Cała amunicja pójdzie.
Zabij go, duży!
Ojeju. Dobra.
Go pokonasz!
Nawalajmy go normalnie.
Dawaj, duży!
Dasz radę!
Najpierw mu trzeba tą zbroję zdjąć. Aha, to nie wybuchło tak od razu. Dużo amunicji pójdzie. Będzie tak samo jak kiedyś. Już kiedyś walczyłem z podobnym. Tylko tamtego mogłem ominąć. No chodź tutaj. Nienawidzę walczyć z tymi mutantami. On się nie rusza, co mu jest? O, ruszył się. Dobra, je. Ej, on jest słaby. Ale słaby jest. Dobra, dostałem raz. Rzuca. Na szczęście nie jest jakiś super silny. Jeden strzał i koniec.
No to po nich. Zabierajmy się stąd.
Zabił go? O nie! Nie! Zabił dużego?
Dużego?
Że co? Mam dosyć waszych gierek, gówniarze!
O, wygranie.
Znalazł klucze, biegiem w nogi!
Brawo! Udało ci się!
Pewnie już zapomniałeś o naszym sekretnym projekcie, co?
Próbujemy go wprowadzić w życie.
Twój umysł może nie być w stanie pojąć naszego geniuszu.
A rezultat możecie przyprawić o atak serca.
Kiedy już skończymy oczywiście. Do tego potrzebujemy trochę śmieci, złomu, skrawków
I taśmy.
i gwoździ. Zapamiętasz to?
Lepiej sobie zapisz.
Albo lepiej narysuj kredkami.
E, aha, i weź ten licznik Geigera na wypadek promieniowania. Nie musisz nam dziękować.
Promieniowania? Jakiego promieniowania?
Wojsko mogło zostawić jakąś niespodziankę. Fatin objaśnij.
Wyluzuj, Crane. Nasłuchuj klikania i wróć do nas z tymi rzeczami.
Wszystko mam.
Masz wszystko? Chyba nie doceniliśmy cię.
Na pewno go nie przeceniliśmy.
Sprawdźcie, chłopaki, wszystko jest. A więc, co to za nowy plan?
To wciąż tajemnica, wybacz.
Odezwiemy się.
Ty się odezwiesz, Tolga. Ja będę zajęty pracą.
No bo jesteśmy. Mam te butelki z benzyną. Trochę pozbierać musiałem. Najgorzej, że noc jest, a wokół nigdzie nie ma be- bezpiecznej strefy, żeby przespać. O. Tobie mam dać? Tak.
Znalazłeś? Doskonale.
Cała przyjemność po mojej stronie, jak zwykle. Co teraz?
Teraz daj nam pracować.
W spokoju. Pa!
Ale nie pozwól, żeby błyskotki odwróciły twoją uwagę. Pewnie jeszcze nam się przydasz.
Nadal nic? Myślałem, że już to będzie koniec. Co oni tutaj kombinują? A taran robią jakiś. A tam co jest? Ściana i... O nie. Dobrze, nie zauważył mnie. Ściana jest. Oni chcą się przebić przez tą ścianę. Ja już tutaj tyle razy wracałem do was. Mam nadzieję, że to już koniec. Czy jeszcze coś potrzebujecie?
Tego potrzebowaliście, tak?
Dzięki! A teraz przygotuj swój wątły umysł, Crane.
Zaraz poznasz nasz plan.
I mózg ci się zagotuje.
Dobra, chłopaki, mówcie.
Bądź gotów?
Na objawienie.
Zrobiliśmy wagon rakietowy.
Lokorakietę.
Turbopociąg.
Odrzutowy pojazd szynowy.
Mamy trzy miejsca.
Przebijemy się przez barykadę w tunelu.
Na drugą stronę.
I zabieramy cię ze sobą.
Chcecie użyć pociągu. Jako tarana. I jednocześnie siedząc w środku. Serio?
Perfekcyjny plan.
Daj spokój, Fatin. Mówiłem ci, że nie zdoła objąć umysłem naszego geniuszu.
No jasne. Co może pójść nie tak?
Ach, spójrz na nasze dzieło, małpiszonie, i zapłacz, ponieważ nie będziesz miał kolejnej szansy.
Tak właśnie, nie będziesz.
Wiem o tym, ponieważ nie macie szans na przeżycie.
Człowieku małej wiary.
I o małym rozumku.
Ach, trzymaj, to narzędzie deszyfrujące. Nam się już nie przyda.
Dzięki lokalizatorowi możesz znaleźć skrzynie, które wyrzucaliśmy z samolotu. A tym ustrojstwem nawet taki tłumok jak ty da radę je otworzyć.
W środku znajdziesz niezbite dowody naszego geniuszu, jeśli zdołasz je pojąć, co jest wątpliwe.
Bywaj, Crane! I pamiętaj, kiedy pada, pod dachem nadal jest sucho.
Gotów, Tolga?
Ta ściana chyba nie jest taka gruba.
Trzy!
Dwa!
Ej, czekaj!
Jeden!
Zapłon!
O Boże. Ale polecieli.
Kurde. Fatin! Tolga! Odbiór, wszystko dobrze? Hej! Jezu. Spoczywajcie w pokoju, chłopaki.
Mocne. Przecież nie pamiętam, czy ta ściana była y, cienka, czy gruba. Przynajmniej zostawili nam skrzynkę. No otwieraj. Czy to nie jest ta? A, tutaj leży. Muszę to wziąć najpierw. Dobrze, teraz możemy otworzyć. Co tutaj mamy? Czesiu Super Zombie Grenade. Co to jest? Jakiś dziwny dym.
O ja pierdolę.
Nie atakuje mnie?
Wygląda na to, że bydlak rozwalił ten wóz.
Bo ten dym jest podobny do tego, co te bezlicy używają. Czyli taka odporność.
A to zapewne przewozili. Co tu się wydarzyło? Jesteś tam? Dziwne zjawisko to łagodny eufemizm.
Co masz na myśli, bracie?
Mam na myśli to, że był tam gigantyczny mutant, który nawet mnie nie zauważył i jakaś taka dziwna mgła, taka jak podczas ceremonii.
O, cóż, to zaskakujący obrót spraw. Bracie, teraz nie mogę ci powiedzieć, ale spotkajmy się na farmie Jasira. Wkrótce. Myślę, że jesteś już gotowy.
Uuu, jesteśmy gotowi, słyszycie? Czy jeszcze przetestujemy te granaty? E, to są granaty od tego Tolgi i Fatina. Bo niezbyt wiem, na czym polegają. Bo obrażenia chyba nie zadają. A i zauważył mnie. Jednak nie. Zrzuć mi na może na grupę?
Co jest? Jak poleciały? Ale dziwne. Serio? <laughs> Ej, podobają mi się te granaty.
Dobrze znów cię widzieć, bracie. Obawiam się, że tym razem mam dla ciebie nie najlepsze wieści.
Przyzwyczaiłem się. Co jest grane?
Kyle, już wiesz, prawda? Wiesz, że to, że ludzie się nie zarażają, to tylko zasłona dymna. Dosłownie dymna. Matka znalazła sposób, by zwalczać zarazę za pomocą pewnego, nazwijmy to, eliksiru. Widziałeś na własne oczy, jak on działa.
A więc istnieje lekarstwo.
Czy nazwałbyś lekarstwem bandaż nałożony na otwartą ranę? Nie! To, co teraz mamy, to tylko tymczasowe rozwiązanie. Obecnie pracujemy nad innymi, skuteczniejszymi, ale potrzebujemy czasu i dłuższego okresu spokoju.
Niech zgadnę. Eliksir się wam kończy.
Niestety, właśnie tak. Dlatego zależało mi, żebyś tu przyszedł. Chcę zaoferować ci układ. Znajdź więcej eliksiru, a część będzie twoja. Matka nauczy cię, jak go używać. Będziesz mógł powrócić do Harranu ze wspaniałym łupem, chyba że zdecydujesz się zostać z nami.
Odnoszę wrażenie, że masz pomysł, gdzie szukać tego towaru.
Wielu naszych braci wyruszyło na jego poszukiwania. Ostatnio straciliśmy kontakt z trzema z nich. Mieli zbadać pewną jaskinię. To, że zobaczyłeś mgłę, nie jest przypadkowe. Musiał być wyciek. Wygląda na to, że ktoś znalazł eliksir i uciekł z nim.
No dobra, sprawdzić jaskinię. Łapię.
Do widzenia, bracie. Mam nadzieję, że przyniesiesz dobre wieści.
No dobrze. Do jaskini mamy pójść. To jest kilometr stąd. Bez problemu. A tak powiem wam, że ten Dying Light The Fallowing to jest naprawdę krótki będzie. Bo tu nie ma zbytnio co robić. Bardzo dużo takich znaczników jedynie da i takie dodatkowe przeszukiwanie i tak dalej. Se chodzicie po mapie i szukacie. Ale tak ogólnie misji jest bardzo mało.
Lena!
Kyle, czemu się z nami nie kontaktowałeś?
Lena, słuchaj uważnie, póki to cholerstwo działa. Wiem, co tu jest grane. Mają tu coś znacznie lepszego niż antyzyna. Dobre wieści, że podzielą się tym ze mną. Złe, że muszę to sam znaleźć. Wiem, że kończy tam się czas, ale nie mogę się jeszcze poddać. To nasza największa szansa.
Rozumiem, Kyle, ale proszę, proszę, pośpiesz się. Skończyła nam się już antyzyna.
Tym bardziej musi się udać. Trzymaj za mnie kciuki.
W porządku. Skontaktowaliśmy się z Leną.
Teraz musimy tylko dojechać tam. Ludzie Raisa widzę.
To jeden z nich. O cholera, ludzie Raisa?
Ja nie mam amunicji. Mało.
Drugi też nie żyje. Żadna niespodzianka.
Dobra, to jest w środku cały czas, co nie? Ta, nieuszkodzony. Ja tu widzę coś innego. Nie mogę tego wyłączyć. Puste.
Ładunek nie został uszkodzony. No dobra, ale gdzie jest? Hej, jesteś tam? Znalazłem tę jaskinię, o której mówiłeś i dwóch twoich braci. Martwych. Odebrałem też wołanie o pomoc. Ktoś wspomniał o ładunku, którego tu nie ma.
A więc jednak zostały skradzione. No dobrze, działaj dalej. Postaramy się dowiedzieć czegoś o trzecim bracie.
Uważaj na pomarańczowe mundury i na symbol. Trzy poziomy paski.
Nie rozumiem.
Ci bandyci tutaj to zbiry Raisa. Są gorsi od nieumarłych. To, co nastąpiło w Harranie, to głównie ich wina.
O, i wszystko jasne. Dziękuję, Kyle. Na pewno przyda nam się ta informacja.
I to tyle. To było akurat krótkie. Na tym też skończymy. Dzisiaj to będzie na tyle. Do zobaczenia.
Ładunek nie został uszkodzony. Powtarzam, ładunek nie został uszkodzony. Potrzebna natychmiastowa pomoc. Odbiór. S O S, S O S. Tu Wariat pięć. Zostaliśmy zmuszeni do objazdu. Ładunek nie został uszkodzony. Powtarzam, ładunek nie został uszkodzony. Potrzebna natychmiastowa pomoc. Odbiór.